Czołem czaty. Krótkie daily na dzisiaj, bo dostaję coraz więcej wiadomości, coraz więcej maili. Przemek, co się dzieje? Gdzie ty jesteś? Dlaczego w nowym roku jeszcze się nie pojawiłeś na swoim kanale? No i gdzie są wszystkie twoje materiały? No więc tego vloga miałem nagrać dużo wcześniej, ale w Norwegii jest tak, że cały czas pada. I po prostu z tego względu nie zdążyłem nagrać większego vloga, gdzie miałem zrobić rewind poprzedniego roku i o wszystkim opowiedzieć, co się dzieje i jakie są najbliższe plany. No, ale że w Norwegii jest tak, że ostatnie dni leje, dosłownie leje z dnia na dzień, teraz też cały czas pada, nie wiem, czy to na materiale widać, ale nawet widać to na poziomie, na podstawie poziomu wód. Tam gdzie, a może z drugiej kamery pokażę, będzie to lepiej widać. O, tam, palcem pokazuję tak nieładnie, tam była wysepka i tam normalnie można było wchodzić. Tutaj była taka kładka, ona teraz znajduje się pod wodą. I stan wód w Norwegii jest naprawdę ekstremalnie wysoki. Jak żyję, tak się jeszcze z takim wysokim stanem wód nie spotkałem. A to oznacza tyle. O, nawet widać po drzewach, jak są po prostu głęboko zanurzone. No a to oznacza tyle, że po prostu duże są opady. Zima, opady są naprawdę duże. No i przez to będą niższe ceny prądu w Norwegii. Tak przynajmniej się domyślam, bo skoro mamy duży stan wód, no to woda stoi na tamach, elektrownie pracują z pełną wydajnością, więc energia powinna taniej spadać zdecydowanie. Chyba Norwegia ma na ten moment najniższą cenę energii elektrycznej w Europie, o ile się nie mylę. No dobra, na ławce nie usiądę, bo <laughs> jest też mega, mega mokra. Ale może skupmy się na tym, co chciałem właściwie powiedzieć. Co chciałem, w ogóle zapisałem sobie super swoje notatki na kartonie od rodzynek. Rodzynki tutaj sprzedają w kartonikach trochę większych niż nasze polskie zapałki. I stwierdziłem, dobra, nie będę zużywał kartki papieru, no bo kolejne drzewo bym musiał poświęcić na swoje notatki, więc stwierdziłem, użyję to, co mam, a że wczoraj piekłem chlebek bananowy, no to <laughs> to mi zostało trochę śmieci po tym gotowaniu. Dobra, więc teraz tak, co robię w styczniu? Jest taka przypowieść, czy też metaforyczna ostrzenie piły. Pewnie większość z Was spotkało się z takim sformułowaniem jak ostrzenie piły. No i dla przypomnienia, dla tych, którzy nie wiedzą albo nie pamiętają, no to jest taka historia, gdzie był pewien młody drwal, który codziennie chodził do lasu i wycinał drzewa. No i po jakimś czasie stracił on swoją wydajność, że coraz więcej starał się pracować, coraz więcej godzin spędzał na wykarczowywaniu drzew, jednak jego wydajność spadała. I zastanawiali się, co się dzieje z tobą, że po prostu twoja wydajność spadła. Pyta się jego szef, kiedy ostatnio ostrzyłeś piłę swoją? A on powiedział, tyle pracuję, że nawet nie mam na to czasu. No to masz odpowiedź, co się stało.
Więc problem polega na tym, że od czasu do czasu trzeba naostrzyć swoje narzędzia po to, żeby pracować wydajnie. W ostatnim roku skupiłem się dość bardzo na szkoleniach, na livestreamach, a brakło czasu na takie rzeczy jak na przykład ostrzenie piły. Dlatego też styczeń i najbliższe kilka tygodni postanowiłem poświęcić na ostrzeniu własnej piły. Co się pod tym kryje? No kryje się pod tym, że już mój komputer dawno temu domagał się formatu. Domaga się również poprawki jakieś na livestreama, żeby można było je nanieść, żeby po prostu te livestreamy były no, dużo bardziej atrakcyjne, może w ten sposób to ujmę. Kto ogląda moje livestreamy, pewnie kojarzy pojawiający się kafelek, który zasłania część ekranu. Chciałbym też dodać kilka usprawnień dla wspierających kanał, którym bardzo dziękuję w tym roku i za cały zeszły rok za to, że mnie wspierają, moją działalność. Coś również dla nich. Moja książka została już wyprzedana w zeszłym roku, tuż przed świętami. Dużo osób chciało zamówić egzemplarz sobie na święta, no ale nie zdążyło z powodu po prostu braku w magazynie. Chciałem wydać kolejną nową wersję, dodać kilka usprawnień, żeby znowu się pojawiła w magazynie. Na stronie internetowej nadal brakuje zdjęć książki, mimo że już ona jest na ten moment niedostępna, no to są takie rzeczy, nad którymi po prostu chciałbym popracować po to, aby nawigacja w tym, co robię, była łatwiejsza. Bo dużo również dostaję maili, dostaję zapytań. Przemek, a gdzie znajdę webinar dotyczący na przykład Keylocka? No i przecież on był jakiś czas temu, no ale dotrzeć do tych rzeczy no jest ciężko, bo u mnie gdzieś tam brakło drogowskazów. Tak się skupiłem na wycinaniu tego lasu, że po prostu brakło czasu, aby powiedzieć, gdzie są poszczególne fragmenty drzewa, gdzie można je odnaleźć. No i właśnie na tym się skupiam w najbliższych tygodniach. Po to, żeby te rozpiski webinarów były w jasny sposób ułożone, żeby łatwo było dotrzeć do materiałów, żeby nie trzeba było niczego szukać, żeby wiadomo było, jakie mamy kolejne materiały. Teraz aktualnie również planuję cały kolejny, a właściwie ten rok, co ma się pojawić na kanale, jakie materiały, jakie live streamy. Tak jak powiedziałem, skupiamy się w tym roku na architekturze i zaczniemy od architektury mikroserwisów. Dlatego też planuję w najbliższym czasie webinary, które się pojawią w kolejnych tygodniach. Co tu jeszcze na swojej kartce od rodzynek zapisałem? To, żebym niczego nie zapomniał. Tak, więc niedługo się pojawi oczywiście ten vlog, o którym opowiadałem w zeszłym roku. Tylko chyba nie przestanie padać, mi się wydaje, więc będę musiał jakiegoś vloga zrobić w deszczu. No cóż, pokażę również mokrą Norwegię. No i na koniec tego podsumowania, dlaczego mnie nie widać na kanale? Bo muszę wykonywać te rzeczy, które się dzieją od kuchni, a jak siedzę w kuchni, to mnie nie widać. Dlatego też jest to po prostu czas, żeby uporządkować swoje rzeczy, no i po prostu zająć się swoimi narzędziami. Więc dlatego jeżeli jesteś deweloperem, pracujesz, to też zachęcam Cię do tego, aby poświęcić nieco czasu od czasu do czasu na ostrzenie swoich narzędzi, po to, żeby po prostu pracować wydajniej.
A nie po prostu czasami gubić się albo uporywać się z rzeczami, które mnie spotykają, na przykład system operacyjny, który cały czas jest zawalony i ja mam problem, żeby wyrenderować materiały jakiegoś rodzaju szkolenia, więc żeby po prostu usprawnić swoją pracę. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Aha! Przedostatnie. Więc jeżeli widzisz jakieś pole do popisu, raczej pole do popisu, rzecz, która wymaga usprawnienia w moich materiałach, no to koniecznie to napisz w komentarzu, bo to jest teraz ten czas, w którym się nim zajmę. Dostałem też na przykład dużo, dużo. No dostaję też informację, Przemek, na stronie masz jakiś tam wyskakujący komponent, który nie do końca działa. No zawsze brakowało czasu, żeby takie rzeczy poprawić, no więc takie teraz rzeczy siedzę i aktualnie wyszukuję, poprawiam, patrzę, co mi społeczność zgłosiła i staram się to wszystko naprawić. Więc jeżeli coś widzisz albo coś chcesz, żeby było usprawnione, poprawione, z większą jakością, to koniecznie mi to napisz w komentarzu. Okej, dobra, zrobiło się agresywnie. I teraz tak, jeszcze co chciałem powiedzieć, WOŚP. Zbliża się chyba za 3 tygodnie będzie finał WOŚP-u. Co roku w jakimś stopniu się jako społeczność w tą inicjatywę angażujemy i myślę, że w tym roku również się w to zaangażujemy. Mam taki śmiały pomysł, zobaczymy, jak to wyjdzie, tylko jestem ciekawy, czy dobrze słyszycie mnie, bo jest duży wiatr. Może przejdę w inne miejsce. Jest duży wiatr. Może nie usiądę na tej ławce, ale się o nią oprę, chociaż trochę, bo na daily stoimy, więc nie możemy siadać. WOŚP jest za kilka tygodni i mój pomysł jest taki, aby wykorzystać te wszystkie webinary, które zrobiliśmy sobie do tej pory i zrobić 24 albo 48-godzinny livestream. I to będzie polegało na tym, że ten livestream będzie można oglądać na żywo, ale natomiast transmitowane materiały będą po prostu nagraniami tych szkoleń, które robiliśmy wcześniej. Czyli jeżeli ktoś chce na przykład zobaczyć sobie jakiś konkretny webinar, to dostanie rozpiskę, w jakich godzinach będzie transmitowany dany webinar. I myślę, żeby to zrobić 48, więc nawet w nocy, w środku nocy, jeżeli ktoś będzie chciał, będzie po prostu mógł zobaczyć jakiś materiał. I po prostu zrobimy sobie, no nie wiem, z 30, wrzucimy 30 materiałów na te 2 dni. I jeżeli ktoś będzie po prostu chciał wesprzeć WOŚP-a, no to po prostu to zrobi i w zamian za to, że wsparł WOŚP-a, no to dostanie ode mnie dostęp do transmisji wideo. Myślę, jak to rozwiązać. Możecie powiedzieć, czy to jest dobry pomysł, czy macie jakieś pomysły inne, alternatywne, jak to można inaczej rozwiązać albo co innego można zrobić. Myślę, żeby oczywiście tradycyjnie dostęp by był za jakąś symboliczną złotówkę. No i oczywiście, jeżeli ktoś się zapisze Po prostu na to wsparcie, wpłaci tą symboliczną złotówkę, będzie miał 48-godzinny dostęp do wszystkich materiałów, oczywiście w formie live'a, tak? Czyli będzie musiał przyjść na konkretną godzinę, aby dany materiał zobaczyć. No i oczywiście liczę, że po prostu że symboliczna jest złotówka, kto może, to niech wpłaci więcej, albo po prostu niech uzna, ile po prostu to niesie ze sobą wartości. No i może i może tutaj się otworzą serca i również inni po prostu dorzucą większą jakąś cegiełkę po to, aby nie tylko i wyłącznie złotóweczką pomóc, ale jakąś większą kwotą. Okej, dobra, więc podsumowując, ostrzę piłę. Numer 2, jeżeli chcesz jakieś usprawnienia, udogodnienia, to pisz w komentarzu. No i oczywiście czekam na Twój feedback na temat WOŚP-a, czy pomysł na tegorocznego WOŚP-a się podoba. Więc te trzy rzeczy na koniec. No i oczywiście postaram się wyprodukować tego większego vloga, którego już zapowiedziałem w zeszłym roku, na temat życiowych przemyśleń i planów noworocznych. Tyle ode mnie na dzisiaj. To miało być krótkie daily, więc jest. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć!